Anoda magnezowa i pomiary. Ale zanim przejdę do rzeczy, coś Wam przeczytam. Po pierwsze, pomiar taki dokonujemy przy napełnionym zbiorniku i szeregowe włączenie pomiędzy przewód masowy anody a płaszcz zbiornika. I tu na dzień dobry okazuje się, że jest 0, ale czy aby na pewno? No to zmieniam multimetr i sprawdzam jeszcze raz. Bo te wskazania są kluczowe przy oględzinach anody, którą sprawdzamy. I kolejna ciekawostka jest taka, że odczytane wartości natężenia stałego prądu ochronnego powinny być wyższe, uwaga, od 0,3 mA i rzekomo wtedy jest prawidłowa anoda magnezowa. No a tu wskazania są 2,8 mA i ta anoda ma ponad 10 lat, czyli teoretycznie jest sprawna i nie ma potrzeby jej sprawdzania, a tym bardziej wymiany. No to czy aby na pewno? Ja tam wolę sprawdzić organoleptycznie, co nie? No to pokaż, kotku, co tam w zbiorniczku w środku. W jakim stanie jest anoda? Nie no, pomiary cię nie okłamią. Anoda jest jeszcze sprawna. Całkiem, całkiem pośmiga, no co najmniej z 5 lat. Zdecydowanie zgadzam się z tymi pomiarami. Tutaj nic nie trzeba robić. A tak na serio, to to, co jest w środku, to dopiero zobaczymy na kolejnym materiale. I opowiem, dlaczego tak ważna jest kontrola anody magnezowej przynajmniej co kilka lat. Oczywiście w zależności od jakości wody i stanu uziemienia danego zbiornika. Ta anoda, którą tu widzicie, nie nadaje się do niczego. No chyba że jako statysta do filmu.